Nie oszukujmy się, mordeczko, jeśli tu jesteś, to już wiesz, jak wygląda tworzenie postaci, więc przedstawiamy ci Radomosa Bujdę.
To jesteśmy my.
Tak jest. Rozpoczynamy przygodę. Radomos Bujda, żeby była jasność, uwielbia Voldemorta. Jest fanem Voldemorta, dlatego tak jak Tom Marvolo Riddle...
It appears we are almost ready to depart.
Zaraz dokończę.
It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on.
I have, Professor.
Pewnie.
Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand.
No ba.
You'll be a force to be reckoned with when you get your own.
Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me before the term begins.
Wow.
Wow!
Kim jesteś?
Oh, <laughs> Eleazar!
Co to za ziom?
George! Glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us.
George.
I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try.
Chichot.
<laughs> Gave quite the fright to some theatregoers in the West End. <laughs>
Ha, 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 złamałeś przepisy.
It's been much too long. When I received your owl, I must say I...
Uh, best not speak here, Eleazar.
Of course.
No pewnie.
Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to.
Wonderful idea, as long as your young charge here doesn't mind me tagging along.
Trzeba obejrzeć.
Not at all, sir.
After you.
Lecimy.
Ages since I've been to the castle.
Wracając.
Would be good to see the old pile of rocks.
Oj, będziesz miał problem, żeby przycisnąć.
Myślisz?
Mhm.
Radomos Bujda uwielbia Voldemorta i tak samo jak Tom Mar... <laughs> Myślałem, że się nie załadowały tekstury. <laughs> Tak samo jak Tom Marvolo Riddle, gdy Radomos Bujda machnie różdżką przed swoim imieniem, zmienia się w...
Daj suba, mordo.
<laughs> Zapomniałeś!
Nie zapomniałem, nie wiedziałem, że mam to powiedzieć.
Daj suba, mordo! To jest Radomos Bujda, nasz wspaniały czarodziej. My jesteśmy i Kevin.
Fica. I witamy was na kanale.
Dwa gramy, y, dwoje gramy.
O nie!
<gasps> Dwoje gramy.
Przed, przed wami
Avalanche. Przed wami Hogwarts Legacy.
Legacy.
Um, drogie mordeczki, które już z nami są jakiś czas. Cieszymy się, że możemy was przywitać na nowej serii. Mamy nadzieję, że będzie fun. W przeciwieństwie do Elden Ringa, tym razem Fica nie ruszał e, tej gry. Fica, czy zachowałeś wstrzemięźliwość?
Dokładnie tak, nie miałem okazji.
Glad I caught you before you left
Pięknie.
Więc to będzie nowa historia. Dla mnie i dla ciebie.
O, że George nas złapał, mordo, cicho.
Sorry.
And who is your traveling companion?
A new student.
Radomos.
New?
Radomos, mordo.
Yes, sir. I'm starting school as a fifth year.
How extraordinary.
It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to
O właśnie, pomijamy
A, okej,
Hogwarts so late.
wiele lat.
no.
Nor have I.
Of course, as the other fifth years will have been honing their magical skills for four years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins.
Dorobili... O. Nice.
Well, you couldn't have asked for a better mentor.
Dorabialiśmy, polerując różdżki.
<laughs> Nie, nie wiem.
Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard.
W sensie tak jak pucybuty.
Mister Osric is prone to flattery.
Cool.
I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry.
Haha.
<laughs>
Chichot.
Lubi lizać dupę.
Have you seen this?
W sensie, że... Nie o to mi chodzi. Mam na myśli, że... <laughs> Nieważne.
I have.
Mam na myśli, że...
Opinions differ as to how great a threat
Jak to się mówi?
Nie wiem.
Ranrok really is.
Podlizywał się?
Tak, tak, tak.
Although I've yet to convince my colleagues at the Ministry, I believe he is a significant threat.
Co on zobaczył?
And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago.
Skrzydło.
Miriam? How?
<sighs> She wrote to me about Ranrok before she died, wondering what the Ministry knew about his activities. Before I could respond, I received this.
Czekaj, to...
It was the last thing she sent me.
Jej ulubione dildo.
Cicho.
It came to me via her owl, but with no correspondence.
<laughs> Przepraszam, przepraszam.
I can only assume.
That she had to get rid of it quickly.
Co?
To keep it safe.
Presumably from Ranrok. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed.
It looks like goblin metal. That symbol.
<laughs> Przecież nic nie mówię.
Przestań. A wiem, o co ci chodzi.
I don't see a glow.
Nor do I.
What?
O.
Sorry, wciągnęliśmy krechę. <laughs>
Mamy specjalną moc.
A, faktycznie to się świeci, okej. Myślałem, że...
Tylko on to widzi.
Myślałem, że Radomos trochę coś, coś ten.
How did you... We do not know.
What?
O, wow, wow. No to nieźle.
Czy to zjadło całego zioma?
Tak, i pół wozu.
Co? Nie, typu tam jeszcze jest, żyje.
Nie wygląda jakby miał...
Ucieka.
No już chyba nie żyje.
A, <laughs> to nie wyglądała mina przerażona.
O!
Konie się pokazały.
A wiesz czemu?
Bo zobaczył czyjąś śmierć.
Zobaczyli śmierć. Tak.
A, to wiemy, co się stało z panem. Subtelne, ale fajne.
Nie, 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 będzie miał ogień. O kurde.
Acjo, acjo miotła. Akcjo miotła. Akcjo pojemnik na dildo. Szybko. <laughs>
<laughs>
Że jak oczy zasłonisz, to cię nie widać? <laughs>
No i miotła. Klucz!
A.
Klucz! I z...
Czekaj, co?
Jo, udało im się.
Jak on ich przeniósł?
No, no jest czarodziejem.
Czemu on ich przeniósł? No ale... Aha, ale czekaj, przecież to zachowało się jak świstoklik.
Are you all right?
Krzyk bólu.
You're hurt.
Wow, my też.
Perhaps a bit.
Dawaj potkę, ziomuś.
Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second.
<laughs>
<laughs> Z czego się śmiałeś?
Aby się uleczyć.
Dawaj, łykaj to, gulgaj. Mmm, eliksir waginowy, nam, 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 nam.
Wigenowy.
O, jak zwał, tak zwał.
What happened?
Potato, potato.
Mhm.
Poor George. I can't believe he...
Co się stało? Potwór nas zjadł.
What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air?
No właśnie.
A typical dragon would never.
Professor?
No.
Sir, where are we?
I'm not sure.
Uuu, nice.
But that key you discovered was clearly a portkey.
Widzisz, mówiłem,
Portkey?
Co?
że to świstoklik.
A, okej, no dobra.
An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place.
Nie kręć się tak, proszę.
Rozglądam się, mordo.
I'm feeling better, sir, if you'd like to look around a bit.
Tak.
I would. But stay close. We've no idea who created this portkey.
Dobrze, panie... Jak on ma?
Or why.
Fig, no masz profesor Fig przecież.
A, profesor Fig, okej.
A.
Ja zapomniałem Eleazar.
Gdzie ty idziesz?
Okej, tu się porusza.
Jak się chodzi?
Lewą gałką.
<laughs> Dobra.
Czy masz na myśli feeling?
Idź, feeling mi chodziło.
Eee, trochę nie ma takich szybkich zwrotów jak w Eldenie na przykład.
No nie porównuj tego do Eldena. Ale wiesz, na razie...
Zapraszamy do naszego gameplayu z Eldena.
<laughs> Na razie pewnie tak nie możesz biegać ani nic, bo to jest pokazówka jakaś.
<laughs>
No idź do niego.
Aha, dobra, racja, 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 racja.
To na razie jest, wiesz... O kurde, jak razi.
Fig me up. A jak dwoi.
U. Uuu.
Ładnie, czy to twoja chata? Elezararze?
Skąd on jak świstoklik
How far did that
Aha, dobra,
nas
portkey
dobra, dobra, dobra.
przyniósł?
take us?
Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Scottish Highlands.
Sir, those ruins. Do you think...
The portkey was meant to lead us there? I do. This has not been the day either of us expected.
To jest dość obvious wniosek.
But Miriam sent that portkey to George for a reason.
Miriam to jest jego żona.
And I believe that
Żona.
I nie
Nie wiem, czy była?
she and
powiedziała mu o świstokliku.
Była?
George died in pursuit of whatever it was
Była żona, czy żona?
A, ona też zginęła.
meant to lead to.
A.
Okej.
If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around.
To była żona.
Absolutely, sir.
Good.
Rozgląda się, ziomuś.
Śmiało.
Let's see if we can find a path, however faded it may be.
Ty, ty robisz tą... obracasz, czy to nie ty kamerą ruszasz?
Nie, trochę ja modyfikuję, ale nie.
Okej.
Okej, nice.
Mind your step.
Wow, Fig ma dobrą kondychę.
Droga do Hogwartu.
Co to było? Nic takiego.
Zupełnie nic.
Suppose your wife got the portkey that brought us here.
Uważaj, a nie da się wpaść.
A good question.
Raczej nie.
Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient magic.
Okej. A teraz Miriam nie żyje, tak?
Ancient magic.
Yes, a powerful magic Wielded by a rare few that seems to have been lost to time.
To jest ta sama magia, która Pottera uratowała, nie?
Nie wiem.
A, to jest dobry moment, żeby wspomnieć, zmodyfikowaliśmy nasze awatary piękne.
Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic.
Ja nie mam nosa, jak wiecie kto.
I don't know where she came into possession of the portkey,
Jak Don Marlboro Lidl.
Jak ktoś, kogo imienia nie można wymawiać.
but I am certain it was to do with that search.
A ja mam bliznę i okularki jak Harry Pothead.
Ah, there's the path down below.
Tak, dokładnie tak.
This way.
Niżej jest ścieżka, tędy.
Tędy?
But sir, why was your wife
Dawaj, lecimy.
Weź tak nie skacz cały czas, psujesz mi
searching for evidence of lost magic?
A, okej,
imersję.
Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world.
okej, okej, sorry.
Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it.
Okej. Uuu.
Pewnie rzucić jakieś zaklęcie.
Myślisz?
No, a jak inaczej?
Is that ice?
Nie wiem.
It's not cold enough here.
Łokciem.
It appears to be a sort of
No, widzisz?
Dobra.
enchantment.
Jakie mam zaklęcie palnąć?
Someone wanted to block this path. Let's see some of that wand work you were practicing.
Pokaż, jak władasz różdżką.
Oj, ściągaj spodnie.
Focus on the center.
<laughs> Eee, R T.
R T.
Bum, bum.
Wow.
A jakie zaklęcie rzuciłem?
Excellent!
R T.
Wow, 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 wow! <laughs>
Użyj swojej kamery, by wybrać aktywny cel.
A, okej.
Prawą gałką, tak?
Tak, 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 tak.
Nie wal w niego.
Pu, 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 pu.
Biegnij!
O, dobra, dobra, sorry. Sprint. Wow! Fig, co mam teraz strzelać?
That was a bit rougher than I'd expected.
W bank.
Your wand work's improving with every cast.
Pięknie.
Wow!
Thank you, sir.
Ale fajne! <laughs> Fajnie się tyrka tą, tą różdżką.
Tirka. W mewę dawaj.
A, ta mowa, mewa zniknęła!
Up there.
Ach, na górze.
Ha, cia, fu, ha, cia.
Co ty robisz?
Jaką się tak... Wow!
A idź w lewo.
To teraz czarodzieje z Hogwartu
Idź w lewo.
Close now, it's just ahead.
potrafią parkour. Tam? Jak ja to zniszczyłem, stary?
<laughs>
Jestem przepotężny.
O, skrzynka.
Rada... A, u, nice. E...
Jak się otwiera?
Nie wiem. Nie powiedzieli <laughs> jeszcze.
O, o, było coś.
X-em, X-em. O, co? pięćdziesiąt sześć monet.
A, otworzyłeś, okej.
Nice. Poproszę wszystko.
A tam co jest? Strzel w to. Aha, oznaczyłeś sobie to, tak?
Nie wiem. Może niechcący?
Gałką nie nacisnąłeś?
Nie.
Okej, to nie wiem. I co tu mamy? Pewnie będziemy musieli naprawić most, tak strzelałbym.
Ale ładne miejsce. Tak? Wingardium
Steady yourself.
No a jak inaczej tam dostaniemy?
Leviosa. Miotłą.
Nie, on naprawi.
Reparo!
Po co, po co aż tam dookoła to obracasz?
To się chyba samo tak naprawia.
Jesteś bardzo nieproduktywny w tym reparo, panie Fig.
Wow. Ale pięknie.
Nice. Jest, będę szybszy.
Chyba nie.
Nie da się sprintować przy figu.
A to nie jest sprint?
Almost there!
What the fig?
Jeszcze trochę.
Dawaj. Heja, ha, ha.
Poczekaj, to tak wygląda jak arena.
Myślisz?
Czemu ty wszystkie dzbany rozwalasz? A są...
Nie wiem, ciebie jeszcze nie rozwaliłem.
A, <laughs> to są jakieś, wiesz, zabytkowe, a ty tak o.
<laughs> Trenuję magię.
Randomowe. Ale wydaje mi się, że nic z nich nie leci.
Why would someone have built this here?
Ho! <laughs>
I suspect they valued their privacy.
Co cię to interesuje?
That portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems...
To ten pan na bank.
Rozejrzyj się.
Coś, co nie pasuje do reszty. Hmm, co to może nie pasować? Może ten wielki pomnik gościa z kulą?
Mm. Minimapa się pojawiła.
Okej, aktualny cel, misja, okej, dobra, kontynuuj. Czyli strzałką, strzałką do góry pokazuję sobie te
Okej. Zbadaj.
Professor, this statue...
zbadaj. Ten posąg nie pasuje, panie profesorze.
This may have been his home.
Dobrze mówi, to był jego dom. <laughs> Każdy dzbanek będzie...
<laughs>
Masz cel, stary, w każdy dzbanek.
Panie
Dzbanek.
Professor, it's a mural of some kind.
profesorze, tu jest jakieś coś.
Hmm.
Mm.
Perhaps our host was a noted seer.
Czemu, czemu jasno widzę?
Interesting.
No pewnie z tego wynika, że widzisz, jakieś karty wystawiał tam.
A, okej. Albo jasno widział. Ha!
Albo.
Prawie się ukrył ten dzban. Haja.
Dobra, w prawo gdzieś tu musisz wejść.
Ty, powiem ci, że ten czarodziej jest sprytniejszy i bardziej zgrabny niż postacie z Elden Ringa. Rusza się bardzo dynamicznie.
Co ty robisz?
Próbuję wyłączyć ten, ten. U.
Co, co chcesz wyłączyć?
No tutaj jak przytrzymasz, to pokazuje ci się informacja o obecnym tym i chciałem to schować, żeby schować, trzeba przytrzymać.
A. To musisz przytrzymać.
Głupio. <laughs> Ha, widziałem?
Wow!
Tego się nie spodziewał ten dzban. Pa, jak, a jak tyłem mogę?
Dobra.
Ha, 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 ha.
Nie. Ale chyba widzisz? Nic, nic ty, nic z nich nie wylatuje. Nie wiem, czy jest sens bicie.
Ha, ha.
Ja.
Ha, ja. O, ha.
That enchanted crystalline
Dziękuję za tracenie mojego cennego czasu.
Sorry.
stone again.
<laughs>
But what could it be blocking?
O. Podejdź do tego.
What's this? Professor Fig!
Wygląda jak lustro. Uuu.
Jest.
Panie Fig, chodź tu, <laughs> biegnij, tu jest coś dziwnego.
O, jak on daleko. Co to Poczekaj, niech on powie, co to jest.
Wchodzimy? A, to od...
How odd.
Okej, chyba kumam.
Why would someone have conjured that enchanted
Magiczny
Bo to odnowi ten cały zamek nagle.
stone here?
And how is there a room behind it?
What room? I don't see anything.
What?
O kurde, czyli my mamy jakieś tylko...
There's that glow again, like the glow on the portkey container.
Zbadaj.
Profesorze, złap mnie za rękę. I się teleportujemy.
What in Merlin's name?
Wow.
Obudź goblina. What?
Godric's heart.
Obróć się, jesteś chyba w innym miejscu, stary.
Where are we?
I don't believe it.
Wygląda, jakbyśmy byli w e, Gringocie. Gram, znam, no?
W banku.
Czyli trzeba...
Nie wiem.
Tarara, tar... Aha, to jest goblin, okej.
Hello?
Tak, to chyba oni, no.
Myślałem, że to jest pianino. <laughs>
<laughs>
Jesteśmy w Gringocie.
Chrapanie. U Gringota.
A, tak.
<laughs> Nie wiem, czy chciałbyś być w Gringocie.
<laughs> Może.
Okej. <laughs> Okrzyk zaskoczenia. O!
Uuu, hej.
It can't be.
Radomos?
Uh, just a moment. <laughs>
On wygląda jak...
Czekaj, może nas kojarzy.
On wygląda jak ty.
Nie, wygląda jak twoja stara.
Patrz, co żeś zrobił, stary.
Obraziłem cię. Nie rzucaj we mnie zaklęciami, Voldemorcie.
Ah.
Welcome to Gringotts Wizarding Bank.
Trolldemordo. <laughs> Voldemordo.
Vault number twelve, I presume.
<laughs>
Precisely.
Tak.
Zgadza się.
The key?
Hmm?
A ma fajne zęby.
Ma mamy.
Wife's portkey.
No mamy.
Oh, yes, of course.
To brzmi dziwnie, świstoklik pana żony.
This way, then.
Ciekawe, co tam będzie.
Lecimy.
Stay close.
Okej.
Klikasz coś, nie? Bo się cały czas pojawiają w bok Y.
A, okej, sorry. To już nic nie tapam.
After you.
Nie mów, że będzie taka sama gra jak... Pamiętam, że w pierwszej części Harry'ego Pottera jechało się czymś takim jako jedna z misji i trzeba było unikać belek, żeby dojechać do...
Uh, keep your hands inside the cart if you
Boże, jak to było irytująca misja.
No.
don't wish to lose them.
Dopiero po godzinie frustracji skapnąłem się, że jak naciśniesz X, to pauzujesz jakby w danym miejscu ten wózek, a nie trzeba było się tak obracać, żeby unikać. Ech, trauma z dzieciństwa.
Nie, tu, tu chyba nic nie dzieje się, po prostu sobie jedziemy.
Mogę rzucać zaklęcia?
How many vaults are there?
Obserwuj po prostu, patrz, jak jest pięknie.
Okej.
Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number twelve. As we speak, we're just beneath the main lobby.
Kręcisz kamerą?
The vaults you see now are the newest.
Troszeczkę.
Are private entrances to the bank common at Gringotts?
What?
They are most uncommon.
To jest prywatne wejście?
Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service.
Wyjątkowo na
You'll want to take a breath.
A what?
Uuu. Woda!
That waterfall washes away
Fuu!
To jest to, co
all
A, zmy- tak, tak,
zmywa.
enchantments.
tak.
It's a security measure.
Experienced the thief's downfall before, have you?
Heard of it?
Wow.
These are the lower vaults that we're passing now.
Słyszałem. Z takiego filmu Harry Potter.
How deep are we going? Vault number twelve was commissioned shortly after Gringotts was founded over four
O
Kurczę.
centuries ago.
wow, to dawno.
It resides in the deepest part of the bank.
W najgłębszej części banku.
Settle in. We've quite a distance to go.
Okej. Coś się będzie... Aha, wow. Myślałem, że będziemy jechać przez ten czas.
Czemu miałbyś jechać?
Nie wiem, by coś opowiedział nam o Gringocie czy coś.
A.
Policjant.
Vault number?
Vault twelve. Momentous day. <laughs>
Hmm. On your way.
Ktoś tu ma kaca chyba. Radomos jest niepocieszony.
On jest w szoku, co tu się w ogóle dzieje, nie?
No, gobliny w zamku?
Gobliny? Wow.
Gobliny przeważnie kradły, a nie pilnowały. Jedzie z nami?
Nie.
<laughs> Fuck the police going right from the underground.
Professor, beyond that guard was where it was glowing.
Like the glow you saw on the
<laughs>
To nie był policjant, to strażnik.
portkey container.
No, darker.
A, okej, sorry.
I saw that same glow on the dragon's collar.
Yeah, what was that?
We were just wondering about that goblin back there.
U?
He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore.
A myślisz, że dwadzieścia cztery na dobę ma robotę?
A kiedy śpi, kiedy je, kiedy co? A? Nie wiem.
W pracy. Jak często ludzie go odwiedzają?
O kurde.
Here we are.
Tada! Dalej za figiem podrąża, podą, podrą, <laughs> podrążać.
When was the last time this vault was
Podrążaj.
Podrążać.
accessed?
Podrążaj za figiem.
A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, no one has visited Vault twelve.
A co?
O kurczę.
Until today.
On ma długie ręce, nie?
Czyli nawet nie pamiętają, kto jest właścicielem tej skrytki. Czy to nie jest taka sama... Okej, wszystkie są takie same.
Vault twelve.
Thank you for your help.
<laughs> Tam stare pornuchy. <laughs> Magiczne, magiczne, złożone, zestakowane.
Na pewno, na pewno to będzie, jasne.
Albo jakieś inne.
O, o, o.
What do you suppose we should be looking for?
Bimber.
I'm not sure. Sir, I wonder if you might...
The instructions for Vault twelve indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door.
<laughs> To może być to, co mówiłem. <laughs>
What?
Zamknąć drzwi, proszę nie przeszkadzać.
Powodzenia.
Professor?
Co to jest?
That was certainly unexpected.
Mm.
<laughs>
<laughs>
There must be something here.
Revelio.
Hmm, Revelio, perhaps.
Revelio.
To jest to, co odkrywa
Pewnie.
Yes, a revealing charm.
jakieś różne rzeczy?
No time like the present.
Ujawniające.
Let's see what we're missing, shall we?
E, moje mordeczki sugerowały, żeby...
Ready your wand and focus.
A, nie trafiłem!
Aj.
Wróć! O! <laughs> Zginąłem. Okej. Ta, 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 ra, ta, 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 ho! Ta, ta, ta.
Nauczyłeś się Revelio.
Mhm. Jestem rewelicyjny.
Revelio.
Revelio.
There! I saw something.
Move a bit closer and try again.
Te dopiero teraz?
Revelio. Revelio.
No już nie...
Revelio.
Zaraz ci wybuchnie ci tata.
Revelio. Myślisz?
That's a start.
No.
Tata mi wybuchnie?
There's that symbol again.
<laughs>
I don't
Revelio.
No przestań, miałeś drzwi tylko
suppose you see a way to...
I do, Professor.
otworzyć.
A tam coś jest
That
To jest za
jeszcze.
symbol has the same glow as the one I saw on the portkey container.
tym w ogóle.
If what you can see reveals the way
Otwórz drzwi, a nie.
Revelio.
forward, then I dare
Po co?
Nie wiem, nic innego nie mogę zrobić.
say we are about to discover the secret of this vault.
No poczekaj, bo on mówi teraz o tych drzwiach, no.
Lead the way.
Prowadź.
Okej, boom. Nie, dobra.
Podejdź do tego.
Okej, udało się otworzyć zwyczajnie. Światło zgasło?
Lumos!
O kurczę, będzie jakaś waleczka.
This is no ordinary vault.
Uuu.
I suspect we will need to earn our way out of here.
Oj, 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 jesteśmy w skrytce.
What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test?
Może być próba.
I do. But to what end, I can't say. Stay close.
Spoko, rozkminimy figu, ale rozkminimy w następnym odcinku.
There will be no dis...
Haha! Spodziewałeś się tego?
Kompletnie nie.
Kompletnie nie. Więc dziękujemy Wam bardzo, mordeczki, za oglądanie. Nowa seria. W tym odcinku nie było dużo jakichś może bardzo ciekawych wydarzeń, ale nadejdą takie. Um, pamiętajcie, jeżeli będzie, pamiętajcie o imieniu Radomos Bujda, aka Daj Suba Mordo.
Miejmy nadzieję.
<laughs>
To jest tak, najważniejsze.
I mamy nadzieję, że Wasz dzień będzie jeszcze bardziej udany od teraz. Coś chcesz dodać?
Widzimy się w następnym odcinku.
Bye!